Co jeśli powiem Ci, że samotność może odblokować Twój nieodkryty potencjał i poprowadzić Cię do silniejszej wersji samego siebie? Przyjmując czas dla siebie, możesz wyruszyć w podróż głębokiego odkrywania siebie i transformacji. Jeśli Cię to intryguje, naciśnij przycisk Lubię to i subskrybuj, gdy odkryjemy ukryte korzyści płynące z samotności, które mogą wzbogacić Twoje życie. Wyobraź sobie, czy wiedziałeś, że samotność może być Twoim największym sojusznikiem w dążeniu do samoświadomości. Zostań z nami, a ujawnimy te potężne korzyści. Później dowiesz się o technice stosowanej przez niektórych z największych myślicieli w historii, która wzmocni Twoją kreatywność, rozbudzając ciekawość, która może zmienić Twoje życie na zawsze. Samotność często mylona jest z osamotnieniem. W rzeczywistości ma moc bycia jednym z najbardziej znaczących katalizatorów osobistej transformacji. Kiedy znajdujemy się samotni, zrzucamy z siebie ciągły hałas życiowych rozproszeń. To istotny krok, który sprzyja niezwykłemu połączeniu z naszym wewnętrznym ja. W tej świętej przestrzeni samotności odkrywanie siebie rozkwita, zapraszając nas do eksploracji głębin naszych myśli i emocji bez zakłóceń zewnętrznych oczekiwań. Tutaj potencjał do wzrostu staje się namacalny, gdy poszukujemy własnej duszy, reflektujemy i odkrywamy części siebie, które mogły pozostać ukryte w chaosie codziennego życia. Zagłębiając się w psychologiczne spostrzeżenia, rozważmy koncepcję indywidualizacji Carla Junga. Jung twierdził, że aby naprawdę zrozumieć siebie, należy przyjąć samotność, gdyż jest to kluczowy element drogi ku samoświadomości i emocjonalnej klarowności. Ten proces polega na pojednaniu różnych części naszej psyche, co można osiągnąć tylko wtedy, gdy pozwolimy sobie na czas i przestrzeń do refleksji. Kiedy siedzimy w ciszy, rozmyślając nad naszymi motywacjami i pragnieniami, angażujemy się w transformującą rozmowę z samym sobą, taką, która prowadzi do większej dojrzałości i głębszego zrozumienia. Ponadto współczesne badania podkreślają korzyści wynikające z uważności w samotności. Badania pokazują, że bycie samodzielnym nie tylko zwiększa naszą zdolność do koncentracji, ale także ostrzy nasze umiejętności podejmowania decyzji. Ten podwyższony stan świadomości pomaga nam kultywować klarowność i intencje, kluczowe cechy dla osobistej siły. Gdy oddalamy się od rozproszeń, tworzymy środowisko, w którym nasze myśli mogą swobodnie płynąć, co pozwala nam podejmować decyzje, które naprawdę rezonują z naszym autentycznym ja. Więc co, jeśli odejście od rozproszeń jest kluczem do odkrywania twojego prawdziwego potencjału? Zastanów się nad tą wartościową myślą. Samotność to nie tylko bycie sam, to głębokie odkrywanie siebie. Ta zachęta wyzwała cię do rozważenia własnych doświadczeń z samotnością, ale jak naprawdę zaczyna się ta podróż do, do samoświadomości?
Odpowiedzi mogą być tuż za horyzontem, czekając na odkrycie. Czy kiedykolwiek doświadczyłeś duchowego wzrostu w chwilach samotności? To pytanie skłania nas do refleksji nad tymi cichymi chwilami, gdy świat zanika, a my zostajemy z naszymi najprawdziwszymi ja. Samotność, jak się okazuje, wcale nie jest źródłem osamotnienia, lecz często stanowi bramę do głębokiego duchowego przebudzenia. Pogłębia nasze duchowe praktyki i zwiększa naszą zdolność do uważności, torując drogę do uważności. Transformujących doświadczeń. Weźmy na przykład medytację vipassana, dyscyplinę, która kładzie nacisk na ciszę i samoobserwację. Praktyka ta zachęca uczestników do wycofania się z zgiełku codziennego życia i zanurzenia się w głęboką introspekcję. W tej imersyjnej samotności praktykujący często zgłaszają zwiększoną klarowność i wnikliwość, co pozwala im dotrzeć do głębszej świadomości. Cisza nie jest jedynie brakiem dźwięku. To potężne tło, które wzmacnia nasz wewnętrzny dialog i odsłania warstwy naszego istnienia. Podobnie rozważmy związek z naturą, co wyraża się w słowach filozofa transcendentalistycznego Henry'ego Davida Thoreau. W czasie swojego pobytu nad jeziorem Walden Thoreau szukał schronienia w samotności i w naturze, a dzięki tym doświadczeniom odkrył głębokie prawdy dotyczące istnienia. Stwierdził, że bycie samemu w naturze pozwalało mu dostroić się do rytmów wszechświata i doświadczyć duchowości w jej najczystszej postaci. Ta bliska relacja ze światem naturalnym sprzyja poczuciu przynależności, które przekracza społeczne więzi, odkrywając bogatszą warstwę istnienia, której wielu z nas pragnie, ale łatwo ją przeoczyć w codziennych rozproszeniach. Ostatecznie duchowy wymiar samotności kształtuje głębsze połączenie z samym sobą i wszechświatem, co jest niezbędne do osobistej mocy. Zachęca nas do przyjęcia ciszy, reflektując nad naszymi przekonaniami, pragnieniami i współzależnością wszystkich rzeczy. Wielu duchowych liderów przypisuje swoje wnioski czasowi spędzonemu w izolacji, podkreślając, że te momenty mogą być transformujące w uświadamianiu sobie naszego celu i miejsca w tym ogromnym wszechświecie. W miarę jak będziemy kontynuować, pamiętaj o znaczeniu zwrócenia się ku sobie. Później przyjrzymy się prostemu technice medytacji, która zwiększa uważność przez samotność, budując na fundamentach, które właśnie ustanowiliśmy. Wyobraź sobie, jak włączenie tej praktyki może pogłębić twoje połączenie z własną duchowością. Pomyśl o tym, jak samotność Buddy przekształciła jego rozumienie istnienia. Po opuszczeniu swojego pałacu wyruszył w transformacyjną podróż odkrywania siebie, przyjmując samotność jako środek do zgłębienia głębi swojej świadomości. W tej cichej przestrzeni, z dala od rozproszeń i oczekiwań społecznych, skonfrontował się z istotą ludzkiego cierpienia i ostatecznie osiągnął oświecenie. Ta historyczna narracja ilustruje głęboki wpływ, jaki samotność może mieć na osobistą transformację. Podobnie współcześni liderzy uważności, tacy jak Jon Kabat-Zinn i Tara Brach, podkreślają znaczenie samotności jako drogi do głębszej samoświadomości i jasności.
Namawiają do chwil intencjonalnej ciszy, zachęcając ludzi do wycofania się z hałasu codziennego życia. Badania to potwierdzają, pokazując, że dedykowany czas spędzony w samotności wzmacnia naszą zdolność do refleksji nad osobistymi wartościami i celami życiowymi, co prowadzi do istotnych przełomów w zrozumieniu siebie. Ciche chwile pozwalają nam na ponowne połączenie z naszym wewnętrznym głosem, często zagłuszanym przez obowiązki i rozproszenia zewnętrznego świata. Aby w pełni wykorzystać moc samotności w swoim życiu, rozważ wprowadzenie do swojego dnia rutyny cichego poranka. Zanim rozpoczniesz codzienne zmagania, przeznacz zaledwie dziesięć minut na siedzenie w ciszy, pozwalając myślom płynąć bez oceniania. Wykorzystaj ten czas na samorefleksję, jakie są twoje podstawowe przekonania, jakie intencje chcesz wyznaczyć na ten dzień. Ta praktyka nie wymaga dużych nakładów czasowych, zamiast tego sprzyja głębszemu zrozumieniu swojej wewnętrznej przestrzeni, torując drogę do emocjonalnej jasności i osobistej przenikliwości. Wyobraź sobie, jak poświęcenie tego małego kawałka czasu każdego ranka mogłoby otworzyć bogatszą narrację w twoim życiu. Jakie przemiany mogą wyniknąć z tego zobowiązania do samotności? Ta praktyka nie tylko zwiększa samoświadomość, ale także kształtuje odporność, stając się potężnym narzędziem dla osobistego wzmocnienia. Zastanów się nad tym, jakie konkretne przemiany przeszli ci liderzy podczas swojego czasu w samotności, torując nowe ścieżki mądrości i wglądu. Samotność może być twoją tajną bronią w budowaniu emocjonalnej odporności. W naszym szybkim, hiperpołączonym świecie wielu postrzega czas samotny z podejrzliwością, myląc samotność z osamotnieniem. Jednak intencjonalny czas spędzony w pojedynkę może być głębokim źródłem siły, umożliwiającym osobisty wzrost i pomagającym skuteczniej nawigować po swojej wewnętrznej przestrzeni. Ta różnica jest kluczowa, podczas gdy osamotnienie może być przytłaczające i przygnębiające, korzystna samotność sprzyja nawiązaniu więzi ze sobą. Badania wskazują, że samotność rozwija wewnętrzną siłę i poprawia regulację emocjonalną, umożliwiając ludziom przetwarzanie swoich myśli i uczuć w skoncentrowany sposób. Badanie opublikowane w czasopiśmie Psychological Science ujawniło, że osoby biorące udział w czynnościach w samotności zgłaszają wyższy poziom emocjonalnej jasności, co jest niezbędne do podejmowania decyzji zgodnych z osobistymi wartościami. Zasadniczo samotność staje się sanktuarium, w którym jednostki mogą potwierdzić swoje emocje bez zewnętrznego hałasu zaśmiecającego ich osąd. Ponadto samotność sprzyja samodzielności. Kiedy spędzamy czas w pojedynkę, stawiamy czoła naszym myślom i emocjom bez rozpr distraction. Może to prowadzić do wzrostu poczucia własnej wartości. Gdy uczymy się rozwiązywać problemy i podejmować decyzje samodzielnie, zyskujemy większą pewność siebie w naszych umiejętnościach. Wyobraź sobie, że siedzisz w ciszy, zastanawiając się nad swoim dniem lub po prostu obserwując swoje myśli bez zakłóceń. Ta przestrzeń pozwala na głębsze połączenie z prawdziwym ja, ujawniając spostrzeżenia i siły, które mogłyby pozostać ukryte.
Ale co odróżnia korzystną samotność od osamotnienia? To pytanie otwiera istotną rozmowę na temat tego, jak postrzegamy i wykorzystujemy nasz czas samotności. Osamotnienie często sprawia, że czujemy się odizolowani i pragniemy interakcji społecznych, podczas gdy znacząca samotność zaprasza do introspekcji i głębokiego połączenia z naszym autentycznym ja. Zrozumienie tej różnicy może dać Ci siłę, by przyjąć samotność jako praktykę transformacyjną, a nie stan rozpaczy. Zgłębiając dalej niuanse tego tematu, zastanów się, jak możesz wykorzystać moc samotności, aby rozwijać odporność i samodzielność w swoim życiu. Czy twoja następna wielka idea mogłaby pochodzić z cichego momentu samotności? To prowokujące do myślenia pytanie nie tylko zaprasza do autorefleksji, ale także stwarza okazję do zrozumienia głębokiego związku między samotnością a kreatywnością. Liczne badania pokazują, że gdy odejdziemy od zgiełku codziennego życia, tworzymy przestrzeń dla odmiennego myślenia, pozwalając świeżym pomysłom na rozkwitanie. W rzeczy samej angażowanie się w świadomą samotność może wydobyć kreatywne pokłady, które często pomijamy. Przypomnij sobie znakomite osiągnięcia historycznych postaci, które swoje niezwykłe przełomy przypisywały okresom izolacji. Weźmy na przykład Nikolę Teslę. Jego zwyczaj wycofywania się w ciche miejsca doprowadził go do opracowania pionierskich koncepcji w inżynierii elektrycznej. Tesla kiedyś stwierdził, że umysł jest ostrzejszy i bystrzejszy w odosobnieniu i nieprzerwanej samotności, co świadczy o mocy cichej refleksji w wywoływaniu innowacji. Podobnie znana pisarka Virginia Woolf często szukała samotności, wycofując się do swojego domku pisarskiego, aby rozwijać swoje pomysły. W swoim eseju Własny pokój argumentowała, że twórcza praca wymaga przestrzeni, zarówno fizycznej, jak i mentalnej, do oddychania. Te anegdoty inspirują nas, by spojrzeć na samotność nie jako na pustkę, lecz jako na żyzną glebę dla kreatywności i inspiracji. Przyjmując czas w samotności, pozwalamy naszym myślom swobodnie wędrować, łącząc różne koncepcje i odkrywając niekonwencjonalne rozwiązania. Samotność może stać się sanktuarium dla Twoich najbardziej innowacyjnych idei, gdzie rozpry distraction znikają, pozostawiając miejsce dla wyobraźni i eksploracji. W miarę jak kontynuujemy naszą podróż, zbadamy, jak możesz stworzyć swoją własną praktykę samotności, specjalnie zaprojektowaną, aby wzmocnić kreatywność. Wyobraź sobie, że wykorzystujesz moc samotności nie tylko po to, by uwolnić swój twórczy potencjał, ale także by pogłębić więź z własnym wnętrzem. Praktykę, która może zdefiniować na nowo sposób, w jaki podchodzisz do jej twórczych działań. Zacznijmy od tego, jak łatwo możesz włączyć samotność do swojej codziennej rutyny. Pierwszym krokiem jest wyznaczenie świadomych granic w swoim życiu. To oznacza zidentyfikowanie przestrzeni i czasów, w których możesz otaczać się samotnością bez zakłóceń. Może to być poświęcenie konkretnej godziny rano lub wieczorem na zanurzenie się w swoich myślach. Zacznij od wyłączenia powiadomień na swoich urządzeniach, poinformowania osób wokół o potrzebie posiadania tego czasu oraz stworzenia zrozumienia, że ta przestrzeń jest święta.
Następnie rozważ zaplanowanie swojego czasu samotności tak, jak planujesz spotkanie lub ważne zobowiązanie. To nadaje tym chwilom dodatkową wagę, wzmacniając przekonanie, że są one nie tylko luksusem, ale koniecznym elementem dbałości o siebie. Może to być cicha poranna chwila przed chaosem dnia lub popołudniowy spacer na łonie natury, gdzie możesz być obecny ze swoimi myślami. Kuracja spokojnego otoczenia jest również kluczowa. Niezależnie od tego, czy urządzisz przytulny kącik w swoim domu z ulubionymi książkami, miękkim oświetleniem i kojącymi zapachami, czy znajdziesz spokojne miejsce na świeżym powietrzu, które ci odpowiada, to otoczenie powinno sprzyjać ciszy i refleksji. Pomyśl o tym jak o tworzeniu osobistego sanktuarium, w którym możesz nawiązać kontakt z własnym wnętrzem. Na całym świecie kultury od dawna dostrzegają transformacyjną moc samotności. Na przykład w kulturze japońskiej ogrody zen oferują starannie pielęgnowane przestrzenie zaprojektowane do medytacji i refleksji. Każdy kamień i rysowane linie symbolizują harmonię i równowagę, których szuka się w samotności. W przeciwieństwie do tego, życie monastyczne w różnych religiach demonstruje zaangażowanie w wycofanie się, autorefleksję i wewnętrzny spokój. Te przykłady pokazują, że przyjęcie samotności jest nie tylko osobistą podróżą, ale także częścią szerszego ludzkiego doświadczenia, które przekracza granice. Podkreślenie siły osobistych rytuałów może znacznie zachęcić cię do przyjęcia samotności jako sposobu na osiągnięcie najwyższego potencjału. Proste praktyki, takie jak codzienne pisanie w dzienniku czy sesja medytacji mindfulness, mogą zakotwiczyć twoją praktykę samotności, przekształcając ją w potężne narzędzie do odkrywania samego siebie. Tak jak te kulturowe praktyki wzmacniały jednostki przez wieki, ty również możesz pielęgnować własne znaczące rytuały, które celebrują samotność. Na koniec podzielimy się prostym rytuałem, który może odmienić twoją relację z samotnością, czymś, co łatwo możesz włączyć do swojego codziennego życia. Wyobraź sobie, jak ta nowa umiejętność tworzenia przestrzeni dla siebie może otworzyć drzwi do jeszcze większej samoświadomości i osobistej mocy. Nawet najwięksi filozofowie odnajdywali siłę w samotności. Pomyśl o takich postaciach jak Seneca, który stwierdził: cenimy naszych przyjaciół, ale nie możemy być bez siebie. To odzwierciedla przekonanie, że samotność nie jest odrzuceniem świata. Wręcz przeciwnie, jest głębokim świata, objęciem samego siebie. Rainer Maria Rilke uczcił samotność jako płodny grunt dla kreatywności i refleksji, wzywając nas, abyśmy pozwolili naszym wewnętrznym głosom rozkwitać z dala od hałasu oczekiwań społecznych. Te filozoficzne rozważania podkreślają, że samotność pełni rolę niezbędnego płótna dla odkrywania siebie i zdobywania mocy. Jednak pozostaje pytanie, jak samotność równoważy się z naszym życiem społecznym?
W naszym nowoczesnym, połączonym świecie społeczność i osobiste więzi są kluczowe. Psychologia społeczna rzuca światło na tę dynamikę. Relacje mogą nas podnieść i wzbogacić nasze rozumienie siebie. Podczas gdy samotność zapewnia przestrzeń do refleksji i jasności, interakcje społeczne mogą odzwierciedlać nasz rozwój, dostarczając nam wglądów, których moglibyśmy nie odkryć w pojedynkę. Mogą wyzwać nasze perspektywy i zachęcać do osobistej ewolucji. Ta dualność tworzy głęboki balans. Kiedy pielęgnujemy chwilę samotności, wzmacniamy nasze wewnętrzne światy, co pozwala nam pełniej angażować się w relacje z relacje innymi. To nurtowanie siebie prowadzi do zdrowszych relacji międzyludzkich, gdzie łączymy się z autentyczności, a nie w poszukiwaniu uznania. Prawdziwa moc pochodzi z harmonizacji naszej wewnętrznej samotności z naszymi społecznymi połączeniami. Integrując oba te aspekty, tworzymy całościowe podejście do rozwoju osobistego, ucieleśniając głębsze zrozumienie siebie i naszego miejsca w społeczności. W ten sposób samotność nie jest izolacją od życia, lecz raczej portalem do głębszego zaangażowania w nie. Czy kiedykolwiek czułeś ten moment, gdy samotność wywołała istotny wgląd? Zastanów się nad tymi cichymi chwilami w swoim życiu. Często torują one drogę do głębokich objawień. Podsumowując naszą podróż, pamiętajmy o trzech kluczowych korzyściach, które odkryliśmy. Samotność nurtuje uważność, zwiększa kreatywność i buduje odporność emocjonalną. Te elementy są nie tylko integralne dla osobistej mocy, ale również mocnymi przypomnieniami o sile, jaką można znaleźć w byciu samemu. Zanim zakończymy tę dyskusję, pomyśl, jak ciche chwile w twoim życiu mogą działać jako źródła siły i jasności. Samotność to nie tylko bycie samemu. To okazja do głębszego zanurzenia się w swoje myśli i uczucia, odkrywając wglądy, które mogłyby pozostać ukryte w hałasie codziennego życia. Teraz mam dla ciebie wyzwanie. Znajdź dziesięć minut samotności w swoim dniu, a potem wróć i podziel się, jak to wpłynęło na twoje myśli lub uczucia w komentarzach. Naprawdę chcę usłyszeć twoje doświadczenia, ponieważ wzbogacają one naszą społeczność. Jeśli ten przegląd samotności był dla ciebie wartościowy, daj nam lajka i zasubskrybuj, aby uzyskać więcej wglądów w temat osobistej mocy. Razem możemy stworzyć społeczność, która przyjmuje podróż odkrywania siebie. Dziękuję, że byliście z nami embrace swoje chwile samotności, a ja nie mogę się doczekać, aby usłyszeć o waszych podróżach. Do następnego razu pamiętaj, każda chwila samoty może prowadzić do czegoś większego.